Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Właśnie odpaliłem sobie John Deere'ka, niech pochodzi. Jęczmień mamy zasypany. Zrobię próbę. No i dzisiaj przyszedł czas właśnie, żeby ten jęczmień wysiać. Z melioracją żeśmy się uporali. Uprawione, nawożone. Tak więc nic innego, tylko siać. A jęczmień w tym roku Stanza. Taki oto jęczmień udało mi się nabyć. Chciałem się też podzielić krótką, krótką informacją dla Was małym. Takie sobie zrobiłem doświadczenie. <clears throat> No mianowicie wywieźliśmy tu dokładnie na ten kawałek 3-hektarowy gnojowicę na pszenicę. Tak jak tu widzicie w załączonym obrazku, Tomek przejeżdżał, jakoś tak pasowało, że zaczynał w ścieżce. O, tu chyba w ścieżce, nie, nie ma tu ścieżki, no przecież patrzę na to i nie ma ścieżki, a mówię, że w ścieżce. Tutaj mam nadzieję, że widać ślad. Nie, nie widać, nie będzie widać, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że tu dosłownie jest ślad. Widać, jak jest przejechane, wiadomo, troszkę może ta pszenica dostanie. Rozmawiałem ze znajomym, który też wywozi gnojowicę na pszenicę wiosną. Mówi, że są takie widoczne przejazdy do okresu właśnie późno kwietniowego, początek maja, gdy pszenica zaczyna już ten łan zagęszczać liściem flagowym, to już tak nie widać, a tak no jest oznaczony ślad, gdzie jest przejechany. Zobaczymy, jaki będzie tego efekt, bo tak jak mówię Wam, mamy porównanie, tutaj dosłownie na tym długim kawałku przejechałem, gnojowica została wywieziona, na azot mineralny, który został podany dużo wcześniej, a to robiliśmy, może teraz uciekło mi 2 dni temu, tak, 2 dni temu rozwożona była gnojowica, więc tutaj mówiłem Tomkowi, żeby rozwiózł tak na spróbowanie, zobaczymy, co z tego wyjdzie, a dalej już jest niewożona, więc też będziemy mieli jakby taki obraz, odzwierciedlenie tego, czy to w ogóle ma jakiś wpływ, nie wiem, na parametry, no i przede wszystkim na plon. Ale to oczywiście się wszystko okaże podczas zbioru. Rzepaczek ładnie też rusza. Ja tak jak mówię, jakieś 3 godzinki potrzebuję na zasianie tego, więc tutaj na powrocie sobie zostawię też siewnik w wiacie na spokojnie, będzie można go sobie wyczyścić i przerzucimy się pod opryskiwacz. No i plan jest też taki, żeby, plan oczywiście jest taki, żeby dzisiaj ruszyć też z Z regulacją w rzepaku. No i później po kolei, po kolei myślę, że przy odpowiednich temperaturach będziemy musieli myśleć o regulacji w pszenicy, bo powiem wam szczerze, że no tu już jest taki, no nie powiem, że ostatni gwizdek, ale już gdzieś tam widać te kolanko, które pojawia się szczególnie w tych pszenicach pierwszych sianych, już gdzieś je tam widać, ale to, no tak jak mówię, to zobaczymy na polu, będzie wszystko widoczne, jak już wjedziemy, ale no, żeby, nie wiem, jakoś nie rozbijać się, to no tak jak mówię, trzeba się jakiegoś schematu, planu przytrzymać. Dzisiaj jest plan właśnie, żeby tam z tym rzepaczkiem już to zakończyć wszystko i <clears throat> będziemy mieli rzepak z głowy załatwiony. Myślę, że tu zrobimy w tym roku zabieg łączony, a mianowicie co? No zrobimy chwasty jednoliścienne z regulacją, bo tu nie ma za bardzo co się nad tym zastanawiać. Ale dobra, o tym później. Teraz sobie zrobię próbę kręconą i do usłyszenia na polu. Co do jęczmienia, praktycznie jestem na półmetku albo i troszeczkę dalej. Poobsiewałem to, co było w pierwszej kolejności, takie można powiedzieć uciążliwe, tam gdzie robiliśmy meliorację, gdzie jeszcze jest melioracja do zrobienia. Tu kawałki, te króciutkie, tak żeby teraz można było spokojnie się skupić na tym, o czym chcę wam opowiedzieć. Ale najpierw dokończmy ten jęczmień. Jęczmień w ilości około 300 sztuk, no 300 sztuk przyjąłem, no więc nie będę mówił, że około, tylko 300 sztuk przyjąłem, co dało nam normę wysiewu na poziomie 160 kg, duża masa 1000, jak się nie mylę, jest, ale zabijcie mnie teraz, nie pamiętam jak to już było. Powiem wam, lekko, lekko ją zawyżyłem, bo no, co prawda jest tutaj pokarmu dla jęczmienia, pod jęczmień nawalone, więc można sobie pozwolić na to, żeby i ta ewentualna obsada była też na większym poziomie. Pole jest no fajnie uprawione i powiem krótko, warunki też są bardzo dobre do siewu. Widzicie, kurzy się, więc to jest jedna z jakby pozytywnych Oczekiwanych oznak na polu podczas siewu, no bo stare powiedzenie mówi, że jak się za siewnikiem kurzy, to się zboże burzy. Czy coś takiego, coś takiego. Więc miejmy nadzieję, że to wszystko się nie sprawdzi. Teraz tak, powiem jeszcze, co tu było nawożone. A nie, to już chyba o tym mówiłem. No tak, 10, czekajcie, 12 metrów gnojowicy, 200 kilo mocznika pod korzeń, także no tutaj na chwilę obecną papu mamy w bród i myślę, że to wystarczy. I już szczerze wam powiem, że chyba nie będę tu nic więcej dawał, aczkolwiek wiadomo, pogoda, przebieg pogody będzie miał ogromne znaczenie. Zobaczymy też, jak ten jęczmień będzie wyglądał. No więc też nie mówię, że nie, ale też nie mówię, że tak. Trzeba gdzieś jakiś bufor zawsze na uwadze mieć. To jeżeli tyle, co miałem powiedzieć o jęczmieniu. No i teraz rzecz, która jest na czasie, na topie, czyli cała norma związana z naszymi glebami w Polsce, a mianowicie chodzi o normę, o tu już mały ziorek, zaraz będziemy patrzeć, normę GAEK 2, czyli to, co jest wszystko tutaj na torfie, tak jak widzicie, w praktyce, w teorii nie wolno nam tego nic tutaj ruszać, odbudowywać, odnawiać, odrestaurowywać, nic z tym nie możemy robić. Zamysł był taki, żeby właśnie te tereny zalewowe, torfowe pozostawić w naturze, niech jest ok. Jedna rzecz, gdzie w większości tych rzeczy, tych podmokłych, tych torfowisk, są to grunty przeznaczone jakby <clears throat> pod wypas, pod trawy, pod pastwiska, więc to jest miejsce, gdzie jest produkowana pasza. Pasza dla zwierząt. Pozbywając się tego, czy pozwalając na wylewanie, zalewanie, po prostu pozbywamy się pokarmu dla zwierząt. To jest jedna rzecz. Ale z punktu widzenia jeszcze melioracyjnego, To nie tyle, co tracimy jakby na tym, że te zagłębienie, ta łąka nam, powiedzmy, pali o licho. Ja nie jestem hodowcą, <clears throat> czy to bydła, czy kóz, czy koni, niepotrzebna mi ta trawa, może zalać. Ale to nie jest wszystko takie kolorowe, jak się łatwo pisze, jak się łatwo mówi, jak się łatwo podejmuje jakiekolwiek uchwały. Trzeba szerzej na to spojrzeć i po prostu mieć też jakiekolwiek pojęcie na ten temat. <clears throat> To, że tego rowu nie zrobimy, że tą łączkę zaleje, to jest, tak jak mówię, z mojego punktu widzenia pal to licho. Ale to, że do tego rowu idzie woda właśnie gruntowa, melioracyjna z pól i teraz nie, jeżeli ten rów byłby niewyczyszczony, nie był drożny, to ta woda nie tylko tyle, co ten dołek zaleje, ale też i pola. Pola uprawne, na których produkujemy no wszystko to, co jest związane z konsumpcją. Później, czy to zboża, czy to <clears throat> rzepak, czy rośliny bobowate, czy kukurydzy. Przecież to wszystko jest w większości przeznaczane na konsumpcję, czyli przeznaczane na coś, co przetwarzamy z tego. No, gdzie jest tutaj logika jakikolwiek i rozum? <clears throat> Jeszcze raz, jeżeli ja tego rowu nie odmulę, nie odczyszczę, nie będę utrzymywał w odpowiedniej kulturze, to nie tyle, że ta łączka, ale to wszystko tutaj, co widzicie, tu, co ciągnęliśmy meliorację od sąsiada, <clears throat> z kolejnego pola, to wszystko tutaj schodzi. Przy głównym rowie, który też jest przy lesie, nie możemy go czyścić, to wszystko też będzie miało wpływ, że ten areał nam się znacząco powiększy. Umowne 400 tysięcy hektarów to jest nic. To jest dziesiąta część tego, co może się wydarzyć, nie właśnie poprzez to, że nie będziemy mogli utrzymywać w kulturze tychże urządzeń melioracyjnych, o może tak to nazwę. I tu po prostu trzeba, nie wiem, kim być, co mieć w głowie, żeby takie rzeczy w ogóle nie brać pod uwagę. Gruntów w Polsce co dzień ubywa.
Już nie mówię, że przez takie głupie ustawy, ale grunty orne, które idą też pod budowę, czy to infrastruktury naszej krajowej, czy taj drogi, czy cokolwiek innego, to powinno nam wystarczyć. Czego tam się zapali? A, tam się czujnik odkrył. Kurde, na krótki rękaw jednak dzisiaj wiatr troszkę daje się we znaki. Czy też inne miejsca, w których grunty są właśnie przeznaczane. No ale tyle dróg powstaje, przecież cały czas są w budowie. W większości miejsc są to nowe drogi prowadzone przez pola rolników, przez grunty orne, uprawiane. Ile teraz kolejnych powstaje magazynów przy autostradach. Zobaczcie, gdzie to stoi. Czy to jest w lesie, czy to jest, nie wiem, na jakichś nieużytkach? Nie, to jest wszystko na gruntach ornych. Wszystko na gruntach ornych, więc z roku na rok hektarów ubywa. A zapotrzebowanie na pożywienie, na żywność, czy też na produkowanie pasz wzrasta. Chociaż z tym drugim to bym tu polemizował, ponieważ no w trzodzie jest, trzody jest coraz mniej, ale za to na przykład pogłowie bydła, no myślę, że nie stoi na takim złym poziomie, aczkolwiek też nie jest jakoś to wielce, wielce pchane do przodu. Więc sumując, powinna być odpowiedzialność rządzących właśnie na takie tematy. Podejmujesz jakąś nielogiczną ustawę, uchwałę, cokolwiek, powinna być za to odpowiedzialność i powinniśmy sami za to się brać i rozliczać ludzi. Takie głupoty robią, wypad. Głupoty robią, wypad. Kolejny. Ktoś, kto ma pojęcie, wie i nie boi się innych, myśli to, co jest racjonalne z rolnictwem i dla rolnictwa. No i tutaj wiecie, no można teraz siedzieć, znaczy nawet siedzieć na tyłku, biadolić o tym. Niestety zawsze dowiadujemy się po czasie. Jak już jest, że tak powiem, mleko rozlane, wtedy dopiero konsultacje, zmiany. To wszystko po co sobie życie utrudniać? No kurczę, ja tego to po prostu no nie rozumiem. Nie rozumiem. I najgorsze właśnie w tym wszystkim jest to, że Polityk może ze swojej, że tak powiem brzydko, buzi zrobić dupę. Dosłownie. No ale to już pozostawiajmy. Pogoda. Teraz trzeba troszkę pozytywów. Pogoda sprzyja, ładnie, pięknie. Dzisiaj mamy siewy zakończone. Te wczesnowiosenne, tak jak powiedziałem, bo kukurydza jeszcze przed nami. No i myślę, że coś tam może uda się dzisiaj jeszcze wypryskać na pole. Chociaż no tak jak wyszłem na dwór, trochę wiatr wieje. Miejmy nadzieję, że się nie wzmoży jeszcze bardziej i to nie będzie przeszkadzało w dalszej pracy dzisiejszej. Chociaż tej jest niemało, jeszcze jest mnóstwo kamieni po polach do pozbierania, także zawsze jest na wsi, na gospodarstwie co robić. I tutaj stawiam kropkę. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.